Dziś nie mamy swoich reprezentantów w Radzie Powiatu Częstochowskiego, ale mamy nadzieję, że ta sytuacja się zmieni, mówił szef struktur Lewicy w powiecie częstochowskim, prezentując kandydatów do Rady Powiatu Częstochowskiego. Jak mówił, to dobrze przygotowana grupa ludzi, która ma pomysł, jak poprawić funkcjonowanie starostwa, by społeczność zamieszkująca gminy powiatu częstochowskiego mogła się cieszyć choćby z lepszej sieci dróg.
W ostatnim tygodniu zarejestrowaliśmy 39 kandydatów do Rady Powiatu w 7 okręgach wyborczych na terenie 16 gmin powiatu częstochowskiego. Tak naprawdę są to ludzie związani z samorządem, menadżerowie, kierownicy, inżynierowie w wielu, wielu dziedzinach, w budownictwie, w ochronie środowiska. Mamy fachowców z zakresu służby zdrowia, z zakresu pomocy społecznej. W ramach kolejnej kadencji Rady Powiatu należy przeanalizować siatkę połączeń komunikacyjnych, siatkę drogową na terenie powiatu częstochowskiego. Powiat częstochowski tak naprawdę nigdy jako instytucja, nigdy jako samorząd, nigdy nie skupiał gmin tak, aby wspólnie realizować rozwój gospodarczy. Przedsiębiorcy z terenu powiatu częstochowskiego liczą na pomoc, liczą na wsparcie, choćby w ułatwieniach z zakresu administracji publicznej.